Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku małe takie info. No, filmu wczoraj nie było po prostu z powodów technicznych. W całych Niemczech wszyscy klienci, którzy są w sieci Vodafone, albo nie mają internetu, albo tak jest wolny, że no po prostu jest ciężko z takiego łącza korzystać. <clears throat> Także jeśli nie będzie filmu, naprawdę ja nie mogę z tym nic naprawdę zrobić, bo Vodafone cały czas powtarza, że pracują nad tym problemem. No także XXI wiek, a tak zaawansowane kraje jak niby Niemcy, no nie do końca tak to różowo wygląda, jeśli chodzi o technologię w Niemczech. Okej. Chciałbym jeszcze Wam podziękować, bardzo mocno podziękować za komentarze, subskrypcje i łapki. Oraz zapraszam osoby, które oglądają filmy, a nie subskrybują mojego kanału, do kliknięcia tego czerwonego przycisku z napisem subskrybuj. Mi to pomoże. Wy oczywiście macie materiały za darmo, więc zachęcam do klikania subskrypcji. Dość sporo, no bo nadal jest to ponad 60% osób oglądających moje filmy bez subskrypcji. I tak jak już powiedziałem, no mi to pomoże, a Wam nic za to się nie stanie. No, będziecie mieli materiał do obejrzenia. Okej, dobra, bo się już rozgaduję. Moi drodzy, 1 złotych. 1 złotych, rocznik 1966. Jak to tutaj mamy? Moi drodzy, może pierwszo powiedzmy coś o tej monecie. A więc tak. Moneta jednozłotowa, jak widać 1 złotych, o nakładzie 18 185 000. Moneta jest o wymiarach 25 mm i 2,12 grama i jest wykonana z alumpolon. Alumpolon.
<clears throat> Oczywiście monetę jednozłotową zaprojektowało dwóch panów, Andrej Peter i Józef Koreň. To by było na tyle, jeśli chodzi o te informacje. I moi drodzy, każdy by powiedział, no co to jest rocznik 66, bardzo łatwo kupić. No nie do końca już. Oczywiście można ją zakupić, ale już nie jest tak pospolita jak powiedzmy rok czy 2 lata temu, gdzie było ich dość sporo w stanach menniczych, więc i ceny zaczęły także rosnąć tej monety. Nie ma za bardzo co kupywać, więc cena sama od siebie rośnie. I moi drodzy, tak, <clears throat> tą monetę w sierpniu tego roku ktoś kupił na Kup Teraz, dokładnie to było za chyba 299 zł na Kup Teraz. No i taka mała przestroga, jeśli wy sami byście chcieli coś sprzedać na Allegro w okresie letnim, czyli lipiec, sierpień, raczej odradzam. Odradzam, bo zaraz zobaczycie, jakie ceny moneta osiągła w wakacje. A więc tak, moi drodzy, wszystkie ceny, które ja teraz podam, są z licytacji. Prócz tej kupionej na Kup Teraz. No, ktoś po prostu chciał mieć tą monetę i zapłacił nie, bez licytacji. A więc tak, moi drodzy, ta moneta w lipcu tego roku została sprzedana w stanie menniczym za 71 zł. W licytacji. 71 zł. Gdzie chwilę później, także moneta bez gradingu, została wylicytowana za 610 zł 99 groszy. Więc teraz na pewno wielu z Was zrozumie, dlaczego nie sprzedaje się, tylko się kupuje latem. No, ludzie mało kiedy ogarniają temat, wiadomo, że ktoś jedzie na wakacje, potrzebuje pieniądze, więc on nie będzie licytował. Zresztą sporo osób po prostu zapomina o swoim hobby. Na te 2 miesiące nie licytuje, a ktoś inny na tym korzysta. No i ktoś skorzystał. 71 zł ta moneta w licytacji.
A już we wrześniu, nie we wrześniu, w październiku, przepraszam, w październiku ta moneta już była gdzieś w okolicach 450 zł, a ostatnio w licytacji sprzedała się za 610 zł 99 groszy. Tada! Więc już rozumiecie, dlaczego się nie sprzedaje takich pięknych monet latem. Jedynie jak już, to kupujemy. Kupujemy w licytacjach. I teraz tak. Pomimo tak dużego nakładu, proszę pamiętać, że to, że jest napisany jakiś nakład, nie oznacza, że taki nakład się obstał. No, jest to wręcz niemożliwe. Monety zużywały się w obiegu. Wiele, wiele ludzi normalnie wyrzuciło je do śmietnika po denominacji. Więc w 95 roku już to tak naprawdę był tylko złom dla większości ludzi. Więc po prostu wywalili to do śmietnika. A teraz monetka, wszystkie monety, które przedstawiają większą wartość, zaczęły mocno drożeć. I teraz tak, najwyższa cena, jaka została uzyskana za tą monetę, ale to jest w gradingu NGC z notą MS68, jest to max nota, 3607 zł. 3607 zł. Tanio już nie jest, naprawdę. No tanio jest tylko latem. <clears throat> Także wiecie już, o co chodzi. Latem nie sprzedajemy swoich numizmatów. Robimy to po wakacjach i najlepiej w miesiącach przedświątecznych, czyli robimy to we wrześniu, w połowie września, października, w październiku, w listopadzie i raczej w grudniu już bym nie wystawiał, tylko już w nowym roku, bo jednak ludzie też potrzebują pieniędzy na jakieś prezenty, więc ja bym nie ryzykował wystawienia monety w takim okresie przedświątecznym. Po prostu ktoś może waszą monetkę kupić za praktycznie małe pieniądze. Także chyba już wszystko wyjaśniłem. Dziękuję wszystkim za przybycie, za obejrzenie filmu. Jeśli ktoś zostawi łapkę, od razu dziękuję. Dziękuję także za subskrypcję, dziękuję za komentarze, także to by było z mojej strony wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.